Kolejną istotną kwestią jest regularna wymiana butów do biegania, ponieważ ich amortyzacja i materiały zużywają się wraz z liczbą przebiegniętych kilometrów. Ale warto pamiętać, że jest to kwestia indywidualna. Ciężki biegacz szybciej zajedzie swoją parę butów do biegania niż lekka biegaczka. Ale też wszystko zależy od konkretnej na przykład pianki, od konkretnego materiału. Jedne zużywają się szybciej, inne wolniej. Nawierzchnia, po której biegamy, też wpłynie na to, jak długo będziemy cieszyć się naszymi butami. Im jest bardziej twarda, czyli na przykład asfalt, kostka brukowa, tym szybciej wykończymy piankę amortyzującą w butach. Jeżeli będziemy trenować w miękkim terenie, to zakładam, że troszeczkę wydłużymy żywotność naszych butów. Na zużywanie się naszych butów do biegania wpływa jeszcze jeden bardzo istotny czynnik. To, żebyśmy zawsze na kolejny trening biegowy wychodzili z w pełni suchymi butami do biegania. Te buty nie mogą być mokre po poprzednim naszym treningu, ponieważ mokry materiał szybciej się zużywa. Średnia żywotność butów do biegania, gdy biegamy po takim asfalcie, to około pięćset do ośmiuset kilometrów. Jeśli już tyle przebiegliśmy, to powinniśmy ocenić, czy potrzebujemy nowej pary butów do biegania, czy jeszcze nie.